E, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym serii Skyrim. Tym razem e, z, nagrywam w trochę większym dyskomforcie przez to, że strasznie się rozłożyłem przed tymi świętami. E, odcinek nagrywany jest ogólnie, e, tak jak mówiłem, przed świętami, jednak em, zostanie on wstawiony dopiero w pierwsze święto, nie wiem, chyba tak to się mówi, pierwsze święto, e, czyli w niedzielę, ponieważ nie będę miał za bardzo czasu, żeby go wstawić, nie będzie mnie w domu. Dobra, idziemy tam. Uhu, ja nie chcę spaść. Podskocz. Kurde. No i spadnę. Dobra, zrobimy to jakoś tak. Nie można się dać temu Wiedźmokrukowi trafiać, ponieważ z łapy on jest słaby. Ale wal z łapy. Dobra, trzeba się uleczyć. E... U, dźwig to tam. Mikstura kondycji. O, to się przyda. Dobra, trzeba się jednak uleczyć jeszcze z pożywienia, jeżeli ja coś mam. Dobra, to, to... Stek, zdrowie. A wszystko wpierdzieli. Okej. A to nie żyje. Coś tu jeszcze ciekawego. E, e, coś chciałem mówić i zapomniałem. Aha, odnośnie tego filmiku. Tak, zostanie on wstawiony po świętach. Znaczy w pierwsze święto. E, chciałem też od razu wszystkim złożyć życzenia z okazji świąt. No niestety nie pojawi się żaden filmik, no nie będę miał czasu taki bardziej, z którym będę mógł złożyć jakieś życzenia. E, więc składam je teraz, abyście mniej...
No what the fuck. A, ja właśnie jedną tą ciekawostkę zauważyłem, że mm, już jakiś czas temu jakoś nie było, nie było kiedy o tym powiedzieć, że... Szota przywracania. E, że, że, że kombinacje do zamków w kufrach zmieniają się, zmieniają się za każdym razem, jak wyjdziemy tak jakby z tego okienka z wytrychem, czyli z próby otwarcia zamku. Tutaj nie widzę żadnej więcej, ani żadnej jaskini, ani nic. Jest tylko ten obóz gromowładnych. Dobra, to my się przyjdziemy wtedy... Nie. Do Białej Grani. Ponieważ te wszystkie tereny mam już zwiedzone, tak naprawdę nie ma sensu, żebyśmy po raz któryś biegali.
Nie podpal niczego, dobra?
No spokojnie, spokojnie. Co do odcinków z Diablo trzy, będą one się pokazywały...
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Świetnie się pokazywały. Odcinki z Diablo trzy będą wstawiane co, co jakiś czas. Główną serią jest oczywiście Skyrim, więc...
Udało ci się już odebrać... O, naprawdę nie spodziewałam się twojego powrotu. Oczywiście cieszę się, że jednak jesteś. Nie mam ochoty tego dotykać. Myślisz, że możesz wykonać kolejne kroki? Gaj, sanktuarium Staroblasku znajduje się na wschód stąd. Możesz użyć zguby pokrzyw, by zdobyć trochę soku.
Okej, ja mniej więcej wiem, gdzie to miejsce jest, ponieważ ja już to zwiedzałem. E... Może nie? E, nie, jednak nie. Ale tu byłem. Wiecie co? Pomyliło mi się coś, bo myślałem, że mniej więcej gdzieś w tym miejscu znajduje się takie drzewko małe i tym, w tym drzewku y, ja muszę użyć tego, tego nożyka, żeby tam ten sok wyciągnąć.
Ale niestety się pomyliłem. Aha, odnośnie mówiłem tej serii, bo tam mi przerwało tam tym dialogiem. E, to seria Skyrim jest serią główną i nie będę e, nie będę jej za, stopował tak jakby o, na poczet właśnie serii o Diablo trzy, ale mm, będą, odcinki będą się pojawiały na zmianę.
Tak? Kiedyś poszukiwanie przy...
Czyli, że raz będzie się pojawiało Skyrim, raz, Diablo, raz Diablo trzy. Odcinki z Diablo trzy są już nagrane wszystkimi postaciami. Na zaś już zostały nagrane, więc pewne moje niedomówienia, czy jakieś pomyłki, które w nich, w nich są, będę wyjaśniał już w następnym odcinkach ze Skyrim, ponieważ nie mam, nie chcę tam wpisywać jakichś podpisów na filmiku, czy, czy coś, po co zaśmiecać. Zawsze uważałem, że zaśmiecanie filmiku różnymi okienkami typu, że jest coś napisane, trzeba potem kliknąć tego iksika, żeby, żeby, żeby się tego pozbyć. To jest bez, bez sensu dla użytkowników. Jeżeli chcemy, żeby ktoś oglądał naszą pracę, to lepiej, żeby nie wyskakiwały takie rzeczy, tak samo reklamy czy tam inne bzdury. Więc nie będzie czegoś takiego. Najwyżej będę się poprawiał w następnych odcinkach innych serii, czy, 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 czy innych gier, czy w jakichś informacyjnych. Planuję właśnie co jakiś czas robić takie odcinki informacyjne dwu-, trzyminutowe, w których będę tylko mówił co, co, gdzie, jak. Będę wyjaśniał jakieś sprawy sporne, odpowiadał może na pytania. A odnośnie ogólnie pytań, to mm, mamy teraz święta i nie za bardzo mogę... To był smok? Hej, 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 hej. Może ja go trafię. Chociaż w sumie... Nie, za wysoko leci, żebym go trafił z łuku. Ale wiem, gdzie się... Wiem, gdzie się zatrzyma. U góry. Oj, spokojnie, spokojnie, co ty tak za mną łazisz od razu? Dobra, gdzie ja mam się dostać? Znacznik mam tu. W tę stronę się chyba jeszcze nie udawałem. Mi się wydaje. I zaczynam się zastanawiać, czy nie lepiej, korzystając z okazji, e, udać się od razu do Siwobrodych.
Nie wiem, może jeszcze nie. Najpierw wykonam te wszystkie zadania, które sobie tutaj zaplanowałem i dopiero ruszę do nich. Bo to nie za bardzo jest sens ciągle latać w różne miejsca. Wolę wszystko robić po kolei.
Witają cię wędrowny minstrel i włóczęga darmozjad do usług. Dla hojnych podróżnych? Oczywiście. Co chcesz usłyszeć? Tylko rdzenni mieszkańcy cesarstwa to wybierają. Pijemy za naszą młodość, za płynący za epoki napaści kres, za śmierć, co oszczędziła nas.
No nie. Ja już myślałem, że jakieś ciekawostki będzie mi powiadał albo coś, albo będzie chciał walczyć. Albo powie mi o jakiejś jaskini z ukrytym skarbem.
Co nasze odzyskamy, krwią naszą.
Ale to w sumie ciekawe, nie? Że y, każdy głos tych, tego barda jest nagrany osobno i tak naprawdę wielu aktorów musiało śpiewać to, te durne piosenki. O, i w tym momencie złapałem chorobę. A, i jeszcze taka ciekawostka, w ogóle w ostatnim odcinku umarł mi, myślałem, że, z, że mój koń nie żyje, a jednak żyje.
Ziemia ta należy
Zębacz. Zębacze to mi się kojarzą tylko z, z Gothica.
plagi kalającej
E, mam chorobę, więc muszę wziąć...
nasze nadzieje oczyścimy.
Okej, wziąłem miksturkę leczenia choroby, więc powinienem teoretycznie już nie być na nic chory. Tak samo robi się z wampiryzmem. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale jeżeli spotkamy jakiegoś wampira i on nas ugryzie, znaczy wystarczy, że nas w sumie zaatakuje, bo to... A, wieża Valtheim, to w ogóle tutaj miało być też zadanie. W twierdzy Valtheim byli jacyś bandyci, których trzeba było pokonać. I to było zlecone tam przez cesarskich dla łowców nagród. Zimowa strażnica, ale tu nie przyjadę. Manewry koniem to jest naprawdę masakra, powiem szczerze. Nie bez przyczyny nie ucinam tych scen właśnie, e, nawet jazdy konnej pomiędzy tymi, bo dużo rzeczy można spotkać, tak jak spotkaliśmy tego barda podróżnego, który zapewne porusza się między miastami. Tam siwo włosi są. Coś jest. Jakaś świątynia albo coś.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Uczeń nekromanty.
Aha, jego przywołańce też padli. Dobra, uczniu nekromanty, co tam masz przy sobie? Czosnek. Księga czarów. Odmrożenie. Szata. Tymi czarami to ja się zajmę pomiędzy którymiś odcinkami, bo już... Nie, tego nie biorę. Nie potrzebuję. Dobra. Kupa popiołu. Chyba się nam spalili. No tak jak mówię, wiele przygód po drodze można spotkać, więc czemu mielibyśmy je omijać? Ech, znowu mi się kichło. W poprzednim odcinku też mi się kichało. E, muszę się <clears throat> wykurować przed następnymi seriami. Dobra, wieżę Valtheim. Odwiedzimy Valtheim teraz. E, ponieważ to zadanie już pamiętam od dawien, dawien dawna. W sumie dobrze by było w końcu je wykonać. Nie wiem, czy dostanę się do nich z tej strony. Dobra, tutaj cię zostawię, żeby mi nie zabili konia. Weźmiemy sobie łuk. Bo na sto procent tutaj będą bandyci. Bo tu jest ta twierdza. W którym momencie oni mnie zauważą. Już łuki. Zwykły bandyta. O, zbir. Silniejszy. Ale szybko się go pozbędę. Bo niestety inteligencją nie grzeszy. No tak. Wiedziałem, że w końcu ktoś się obudzi. Dużo ich tutaj jest. U góry na mapie może można zobaczyć, ilu tak naprawdę. Już lepsze zbroje mają. Jorkowy miecz.
Miksturki się zawsze przydadzą. Bo w sumie grę miałem zapisać przez F pięć. Nie, szybki zapis. Trzewiki, trzewiki. Dużo tych trzewików. Bylebym nie spadł przypadkowo. O, dziękuję.
To na tyle cię stać? Co? Tego właśnie chcesz? Co? Zwycięstwo!
O, i wykonało mi się zadanie, tylko... Gdzie teraz jest? Ktoś do mnie strzela, ale to zaraz sprawdzę. A, to se... To sobie wezmę. Może coś tu znajdę. No i tak jak było widać na ekranie, wykonało mi się to zadanie, które otrzymałem. Oho, dawno, dawno temu. Prawie że na samym początku. O, mam cię.
Zabiję cię, jeśli będę musiała. Nie wygrasz tego!
Uuu. To mi przykro. Orkowe strzały są dobre. To wezmę. Sztylet, nie? Marnuje się pełno takich rzeczy, naprawdę, w porównaniu z tym, co w Diablo robiłem. Jak się ten cały szmelt zbiera, żeby jakąś kasę mieć chociaż na te głupie miksturki. Stolik pusty. Dobrze, że chociaż pisz-, piszą, że pusty. Przynajmniej wiadomo, że jak już ktoś biegnie, nie musi tego kredensu otwierać. Jednak trochę czasu to zabiera i za którymś razem, e, na pewno może to zdenerwować. Jak się już tam otwiera którąś tam z rzędu. Dobrze jest też czytać książki. Ale jak widać, nie wszystkie coś nam dają. Miksturki to jest naprawdę dobry towar. To mogłoby mi to cały czas wypadać. Granat, księga czarów, spokój. To czarami się mówię, zajmę, zajmę się później. Skradanie. Bardziej dla jakiegoś złodziejaszka budki. Czarna strzała. Tak jak kiedyś mówiłem, że zazwyczaj książki leżące, e, osobno gdzieś tam na półkach, czy ogólnie osobno ma, dają nam lepsze statystyki lub ogó-, ogólnie dają nam statystyki. Te, które leżą, e, na jakichś półkach z książkami, zazwyczaj nie dają nam nic. Orkowy łuk. Dobra, to wszystko chyba tutaj. Jeszcze tamtą, spróbuję zwiedzić tamtą wieżę, wejść na samą górę. Czy pewnie tam wejdę. Nie będę próbował. Wątpię, żeby chciał mnie tu ktoś powstrzymać, skoro wszystkich się pozbyłem. Nie wiem teraz, czy, yy, jak zakończyło mi to zadanie, to mam się gdzieś udać jeszcze do kogoś to powiedzieć, do jakichś cesarskich, dostać jakąś nagrodę czy coś.
Bo ja się dowiedziałem to, o, o tym zadaniu od barmana w, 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 w Rzecznej Puszczy, o. No jest i miksturka. Zazwyczaj miksturki, zauważyłem, są tak poukrywane. Stoją pomiędzy jakimiś fiolkami, jakimiś e, rzeczami, dlatego często ich nie zauważamy, a są one naprawdę potrzebne, jak ktoś, tak jak ja, rzadko wraca do, e, do miasta z powrotem. Dlatego mi jest tak wygodniej biegać i e, wracać tylko po to, żeby zostawić trochę rzeczy. A potem dopiero już, e, gdy jestem naprawdę obładowany i zakończę kilka zadań, e, to wrócić do jakiegoś miasta, posprzedawać cały szmelc, który e, zebrałem. Mam jakiś konik. A nie, to nie konik. Ja wiem, że mam otworzyć menu, aby zwiększyć, ale ja to zrobię pomiędzy później troszkę. Damy w magię. Trzy punkty już do rozwinięcia. Powiem szczerze, że muszę się bawić, pobawić z tym kowalstwem, bo nie mam tak naprawdę co rozdawać. E, dobra, zapiszemy sobie szybko. Szybki zapis i jedziemy dalej. Mamy mgłę. Płynne zmiany pogody są naprawdę świetne. Już tyle razy to powtarzałem, że już tak naprawdę nie ma co po raz enty o tym mówić, ale o tym warto przypominać. Jak coś jest świetne, warto o tym przypominać. Nie wiem, czy słychać dużą różnicę w moim głosie, ale ja to czuję <laughs> w nosie. No, nawet mi się zrymowało. Ja nie czuję, jak rymuję. Może zahaczymy o miasto po drodze? Tu coś jest chyba. Nie, dopiero wichrowy tron. Tu jest grobowiec. Hilgrunda. Lepiej ten, lepiej zjechać trochę dalej. O, coś tu jest. O nie, z tobą to ja walczyć nie będę. A w sumie? Mogę spróbować. E. Nie atakuj konia. E, trolle lodowe są o wiele silniejsze, dlatego z tym już miałem szansę. Trochę zboczyłem z trasy, no ale niestety tak droga prowadzi.